W przerwie pewnie biliście się w pierś, tych sytuacji w pierwszej połowie było mnóstwo.
No tak, no byliśmy, można powiedzieć, że mogliśmy strzelić parę tych bramek do przerwy, no niestety w drugiej połowie los się odwrócił i to Górnik nas zepchnął do defensywy i tych sytuacji miał trochę, także myślę, że pierwsza połowa dla Lechii, druga dla Górnika.
Pierwsza połowa też dla Pawelsa Steinborsa, bramkarza Górnika.
Tak, parę interwencji uchroniło Górnik od straty bramki, ale trzeba przyznać, że my w drugiej połowie też mieliśmy dużo szczęścia i myślę, że ten remis dla obu ekip zasłużony.
W drugiej połowie Górnik przejął środek pola. Czego zabrakło? Sił?
No, ja mogę powiedzieć, że mi troszkę zabrakło, a nie wiem, co tam kolegom. Parę było kontuzji, skurcze łapały, nie wiem, wymuszone zmiany. Także cieszymy się z tego remisu, bo graliśmy na trudnym terenie z wiceliderem tabeli, także jedziemy w dobrych nastrojach do Gdańska.
Na pewno było to lepsze zakończenie roku, aniżeli w ubiegłym roku, kiedy przegraliście tutaj 0-2.
No tak, no przegraliśmy w zeszłym roku 2-0 w ten mroźny wieczór. Pamiętam, że było bardzo zimno. Teraz jest remis, jeden punkt dopisujemy do tabeli i wracamy spokojnie.
Trzeba przyznać, że w pierwszej połowie mieliście sporo szczęścia. Lechia tych sytuacji miała mnóstwo, na szczęście była nieskuteczna.
Dokładnie, no Lechia sobie stworzyła w pierwszej połowie sytuację, po której mogła strzelić bramkę. My w tej pierwszej połowie też mieliśmy sytuację, gdzie powinniśmy przynajmniej jedną wykorzystać. No niestety my nie wykorzystaliśmy, a na nasze szczęście Lechia też nie.
Trzeba przyznać, że świetnie w bramce spisywał się dzisiaj Paweł Steinbors.
No tak, no Paweł wiadomo, no jest bramkarzem, musi nam pomóc w trudnych sytuacjach. Dzisiaj to udowodnił i chwała mu za to.
Pokazaliście jednak, że w tym sezonie często zdarza się tak, że Górnik nie gra dwóch takich samych połów. Pierwsza była gorsza, druga zdecydowanie lepsza.
No dokładnie, no w drugiej połowie zdecydowaną przewagę mieliśmy w posiadaniu piłki, w stwarzaniu sobie sytuacji bramkowych. Wiadomo, że cały czas dążymy do tego, żeby grać dwie równe połowy, wiadomo, że to jest ciężko. Ale tak jak powiedziałem, no to już jest końcówka sezonu, to był ostatni mecz w lidze, mamy jeszcze tylko jeden mecz pucharowy z Legią, chcemy go wygrać i tak jak mówię, zakończyć sezon w dobrych nastrojach.
Dzisiaj Górnik obchodzi 65. urodziny. Te 100 lat dzisiaj będzie śpiewane tak w nie najlepszych nastrojach. 0-0 mimo wszystko nie cieszy.
No na pewno patrząc na to spotkanie, to nie wygląda to dobrze, no bo tak jak mówię, no chcieliśmy to spotkanie wygrać, ale w przekroju całego sezonu myślę, że powinniśmy być zadowoleni.